Ta nowa edycja będzie bez Agnieszki. Jak ty wspominasz Agnieszkę właśnie z tej pierwszej edycji?
I Agnieszkę, no ja Agnieszkę tak naprawdę, wiesz, co ja mogę powiedzieć o Agnieszce, bo ja byłem od pierwszego do ostatniego dnia, więc ja Agnieszkę widziałem tylko jak wchodziłem, jak wychodziłem. Znam ją gdzieś tam z ekranu TVN-u, z różnych innych programów, znam ją z Instagrama, czy z różnych tam właśnie witryn internetowych, na których występowała. I zawsze miałem o niej dobre zdanie, zawsze dobrze się o niej wypowiadałem, nigdy, nigdy w niczym mi nie przeszkadzała tak naprawdę, pomimo tego, że różni ludzie, wiadomo, gdzieś tam showbiznesu mają różne podejście do życia i do świata, no to jednak Agnieszka była w tym wszystkim jednak taka całkiem normalna. I co, no i wiesz, ja współczuję jej sytuacji, która nastąpiła, bo to jest naprawdę dramat dla niej, dramat dla, wiesz, o tyle, o ile dramat dla środowiska całego tego medialnego, no to gdzieś tam przejdzie bokiem, ale dramat dla samej osoby, której umiera najbliższa osoba, osoba, którą się kocha i z którą spędzasz dużo czasu i tak jak ona powiedziała, że ktoś, kto jest jej bratem duszą, więc to jest naprawdę ciężka sytuacja. Myślę, że dla każdego człowieka, dla każdego związku, każdej pary czy każdego małżeństwa to jest dramat i ja trzymam kciuki, żeby się po tym wszystkim podniosła, żeby była jednak silna w tym wszystkim, co się dzieje, żeby nie zważała na różne te opinie, bo wiadomo, jacy ludzie w dzisiejszych czasach są i jak to wszystko komentują. I tyle, no współczuję, nie chcę, wiesz, nie chcę się też zagłębiać za bardzo w to wszystko, bo to nie jest jakby mój interes, mogę swoje wyrazy współczucia wyrazić i gdzieś tam jakimś dobrym słowem, jeżeli będzie kiedyś możliwość spotkania, to oczywiście wesprzeć, ale myślę, że to świata nie zmieni, niczego to nie da większego niż jakiekolwiek słowo innego człowieka, który by to samo powiedział, bo myślę, że tylko ona i tylko ona wie tak naprawdę, co w niej siedzi i co czuje.